Płatki z mlekiem?
Contestas palabras, no con gestos.
Kurwa, trochę kultury, spójrz na mnie i odpowiedz, czy lubisz płatki.
Miras a los ojos. ¿Te has acostado con él?
Lubisz, kurwa?
Sí.
Tak. Co jest z tobą?
Por favor. Hacer lo que le venga en gana está muy equivocada.
Myślałem, że powiem nie i jej przyjebałem. Ja ją kurwa adoptowałem. Moja córeczka Ryju. Pewnie jest tylko podobna.
Veo que lo pongo muy nervioso.
Mojego imienia też nie znacie. Ma na imię Wiertarka.
No, todavía no, Franco.
Juan, después de lo que pasó no nos podemos quedar en esta hacienda.
Ryju, obiecaj, że zostawisz ją w spokoju, to nie jest twoja córka, którą pochowaliśmy.
Entiéndelo de una vez por todas. No podemos arriesgar la vida.
Bueno, pero eso no lo decides tú.
Adoptuję ją, kurwa, serio?
¿Y quién lo decide?
A co na to jej siostry?
¿Tú, que sigues interesado en Norma?
Kurwa, to przyrodnie siostry, nie mają nic do
Franco, no es el momento para tomar decisiones, por favor, vámonos.
Por el único motivo que estamos en esta hacienda es por un capricho del señor.
gadania. Przecież to jest dla nas kompletnie obca osoba.
Porque el tuyo se lo llevó el diablo y yo no me voy a casar con Jimena.
Tak nie można, rozumiesz to?
Seguiré con Rosario, ¿clarito?
Daj spokój.
Oscar,
Erduś.
Ruth,
Wiertarka? Tak się cieszę, że jesteś cały i zdrowy.
me alegra mucho verte sano y salvo. Bienvenido.
Buziaczek.
No, no te imaginas lo angustiada que estaba por ti.
Ryj mi powiedział, że umarłeś.
pues te lo agradezco.
Porwali mnie i było ciężko, nie dziwię się, że miał takie podejrzenia.
Aparte de mis hermanos, eres la única persona que se preocupa por mi suerte.
No, no digas eso.
Miał taką nadzieję, tak?
Pues es la verdad. Todos los demás me importan un rábano.
Może lepiej by było, gdybym nie wrócił, wszyscy mają wyjebane.
Ni siquiera me saludaron.
Nie mów tak, Erduś.
Yo estoy feliz, Oscar. Y quiero celebrar con tus hermanos tu llegada.
Ryj zaprosił mnie na płatki z mlekiem, chodźmy wszyscy.
Así que no me lo puedes negar. Ni ustedes tampoco.
Jak rodzina? Erdan już pojechał?
¿Oscar salió? Sí, señorita.
Tak, seniorita.
Salió con sus hermanos y la señorita Ruth.
Zabrali pani siostrę.
¿Jimena?
Lilka.
Jimena, ven.
Liluś, wracaj tu.
No tarda en llegar la policía y tienes que explicarles todo lo que pasó.
Chcesz się znowu zgubić i narobić kłopotu, kurwa?
Ay, estás cansada.
Tak mi ciebie brakowało.
Ven, tienes que cambiarte de ropa.
Kochana siostrzyczka, chodźmy do domu.
¿Saben qué?
Ryj mnie zapytał, czy lubię płatki z mlekiem, nie wiem skąd wiedział, bo je uwielbiam.
Quiero que desde hoy me vean como una hermana. ¿Qué les parece? ¿Qué pasa?
No co jest, chłopaki?
¿Por qué hacen esas caras? La vida es maravillosa y hay que sonreír.
Nie jesteśmy na stypie.
Ya sé, tengo una idea.
Mam pomysł, wzięłam aparat. Zrobimy trochę fotek.
Vamos a tomarle una foto al desaparecido que ya encontramos.
I zrobi się weselej.
Dale, Oscar, hazte ahí en la mitad.
Idź do braciszków.
Y eso, bien lindos.
Boże, jakie przystojniaki.
Miren el pajarito, digan whisky.
Uśmiech proszę.
Juan,
Ryjuś.
me gustaría que me tomaras una foto con tus hermanos, ¿sí?
Weźmiesz aparat i zrobisz nam zdjęcie?
Co jest?
Un hombre tan fortachón como tú y llorando.
Przypomniała ci się zmarła córka?
Bueno, lo que pasa es que tengo mis motivos.
Od początku wiedziałem,
Siento que estamos reunidos otra vez y que no falta ninguno de mis hermanos.
że leciała z nami w chuja. Ona nigdy nie umarła.
Y siento que la vida nos ha hecho un regalo y nos ha devuelto a alguien que
Później mi opowiesz, jak to zrobiłaś. W końcu jestem.
creíamos que habíamos perdido.
Jestem szczęśliwy.
No me parece nada bien que salgas sola a encontrarte sabrá Dios con quién, Norma.
Powiedz mi kurwa, po chuj ty się wybierasz do ryja?
Así que cancela ese compromiso y vienes con nosotros.
Już zapomniałaś, jak działa to na ojca?
Es tu obligación.
Gadaj.
Bueno, ¿qué es lo que pretendes?
Kurwa, weź się odpierdol, ryj chce mi powiedzieć coś bardzo ważnego.
¿Quieres convertirte en mi sombra? ¿Y obligarme a hacer cosas que no quiero simplemente porque desconfías de mí?
Nie jestem suką, nie odmówię mu. I nie martw się.
Ay, no, Sara, por favor. Estás muy equivocada.
Nic nas już nie łączy, kateczko. Papier w kiblu się skończył.
Bajémonos.
Zapraszam. Kup pan owoc.
No, gracias.
Wypierdalaj. To wasz dom?
¿Qué lugar es este?
Nie śmiej się.
Esta es mi casa, Norma. Aquí vivo, quiero que conozca quién soy yo.
Wejdź do środka.
Le juro que lo mejor que me ha pasado en la vida es haberla conocido, mujer.
Będę z tobą szczery. Mam dosyć tajemnic.
Yo no tengo mayores ambiciones, ni pretendo volverme rico, será porque
Od czego tu zacząć? Jesteśmy jebanymi biedakami. Chcieliśmy was tylko okraść.
no sueño con grandes fortunas. Yo vivo el día a día, la realidad.
Wstępnie zajebać całą rodzinę.
Y solo cuento con estas manos para salir adelante.
Własnymi rękami. Chciałem zabić twoją matkę.
Este soy yo, Norma.
Ciebie.
Lo que ve aquí nada más.
Twoje siostry.
A este tipo sin importancia.
My nie budowaliśmy wam basenu.
Se entregó una y otra vez.
Tylko jebany grobowiec. Ale potem wpadłem na lepszy plan.
Se atrevió a serle infiel a su esposo. ¿Cree que puedes vivir conmigo y amarme como soy?
Miałyście się w nas zakochać.
O yo simplemente soy una aventura que usted puede olvidar fácilmente.
I dobrowolnie oddać majątek. Jednak potem nastąpiło coś niesłychanego.
Don Juan.
Panie Ryjku.
Perdón.
Przepraszam.
¿Interrumpo?
Już idę.
Podcierałaś się banknotami?
¿Crees que esa es la conducta de una mujer normal?
Está nerviosa por el asunto del divorcio.
Przecież mówiłam, że papier się skończył.
Si tú estuvieras en su lugar, sentirías lo mismo.
A nie mogłam dłużej czekać. Mamo, proszę cię, kurwa.
Mamá, por favor, necesita ayuda. Te necesita a ti.
Martwię się. Bo skoro nie szanujesz pieniędzy.
Debes estar más pendiente de ella, de lo que hace, de cada paso que da.
Pieniędzy, kurwa. To jak mogę oczekiwać,
Hoy no tenía por qué salir.
że będziesz szanować mnie?
¿Por qué la dejaste hacer?
Kogokolwiek w rodzinie. Ryju, nie musisz kończyć tamtego zdania.
La otra vez me dijiste algo que es muy cierto. Yo no quiero a Fernando, yo nunca lo he querido.
Wiem, że ci to nie przejdzie przez gardło.
Es la verdad, no lo quiero.
Te vas a separar de mí.
Dam radę, kurwa. Nie rób tego.
Voy a separarme, el matrimonio es una farsa.
Nie musisz.
Y cuando eso suceda, vivirás conmigo.
Ja się kurwa zakochałem. Wiem, Ryjeczku, ale mój ojcomąż nigdy nie pozwoli nam być razem. Nie przejmuj się tym chujem.
¿Sabes la alegría que me da escucharte decir eso?
Ryju.
Necesitaba
Ja jestem uwięziona.
decir, estoy dispuesta a lo que
Nie mów, że go zabijesz.
También.
sea.
Urwę mu łeb, kurwa. Będzie żałował, że nie umarł przy porodzie.
Hasta ahora me he conformado. Por ti soy capaz de lograr cualquier cosa.
Kurwa mać. Tyle dzisiaj się wydarzyło.
Te quiero.
Jestem innym człowiekiem.
Mi alma. Me haces el hombre más feliz del mundo.
Lepszym człowiekiem.
Norma,
Chloe.
yo sé que quieres hacer tu voluntad, pero me gustaría saber en qué ocupaste todo el día.
Byłaś u Ryja? Ojciec musi się dowiedzieć. To moja sprawa, gdzie byłam, nie muszę się ze wszystkiego spowiadać.
Fernando, dime una cosa. ¿A ti te molesta que haya salido sin decir a dónde iba?
Fernando, nada tiene que ver con lo que te estoy preguntando.
Będziesz jej pozwalał na takie zachowanie?
Ah, no tiene que ver, mamá.
Co się mnie tak uczepiłaś, mamo?
Estás poniendo de presente que soy una mujer casada y que por eso no tengo derecho de hacer nada.
Chcesz, żebym dostała wpierdol czy co?
No tengo libertad.
No tengo reclamos ni desconfío, porque no creo que esté haciendo nada malo.
To jest porządny dom i nikt nie będzie nikogo bił, ale jeśli dowiem się, że masz nowy romans z Ryjem, to chyba wyjdę z siebie.
Y aunque fuera lo contrario, no tengo derecho a coartar su libertad.
Fernando, por favor.
Nie bądź naiwny.
Por mí no hay ningún problema, es cierto que somos casados, pero muy pronto vamos a divorciarnos.
Wątpię, by mnie zdradziła po naszej ostatniej rozmowie. Tato, przecież wiadomo, że to zrobiła.
No, no, no. Lo del divorcio deben discutirlo. Antes de dar cualquier paso, deben analizar muy bien las cosas.
Powinna dostać karę, żeby sobie przypomniała, że nie jest dziwką.
Ya lo analizamos y ya lo decidimos, Sarita.
Dziękuję, ale wolę być dziwką niż taką
No hay nada más de qué hablar.
Estoy preparado para marcharme en cualquier momento.
kurwą jak ty. Nie chcę tego słuchać, idę stąd.
No, no, Fernando, no digas eso.
Nie, nie możesz. Musisz to rozstrzygnąć.
Nosotros no queremos que te alejes. Tú eres el jefe de esta casa y nos harías mucha falta.
Jesteś głową rodziny.
A ustedes probablemente sí, pero a Norma solo le estorbo.
Muszę to przemyśleć. Ale lepiej, żebyś szykowała się na najgorsze.
Hoy mismo salgo de esta casa.
Tato.
¡Fernando! ¿Te das cuenta lo que conseguiste, Norma?
Za późno na przeprosiny.
Estarás satisfecha, ¿no?
Nie sądzisz, kurwa?
Norma, ¿te sientes bien?
Słoneczko, dobrze się czujesz?
Norma.
Chloe?
Norma, Norma, ¿estás bien?
Chloe Inko. Boże, chyba umarła. Chloe.
Norma, ¿qué te pasa?
Córeczko, wstawaj. Nie stój jak pizda, tylko pomóż.
No te quedes ahí parada, ayúdame, haz algo. Norma, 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 reacciona, por favor, reacciona.
Chloe, proszę cię. Nie umieraj. Mężu, wracaj tu, nasza córka umiera.
Ay, mamá, no.
Mamo, ona nie oddycha.
Norma, no responde, Norma. Fernando.
Tato.